Mama zaprosiła mnie na rodzinny obiad do eleganckiej restauracji. Kiedy wróciłam z łazienki, wszyscy już zniknęli. Zostawili tylko rachunek do zapłacenia i karteczkę na stole. Dziękuję za obiad, naiwna dziewczyno. Był pyszny. Wtedy zaczęłam planować zemstę. Moje życie nigdy nie było łatwe. Dorastałam jako kozioł ofiarny za wszystko, co poszło nie tak w mojej rodzinie. Katarzyna zawsze była winna, to ona za dużo krzyczała, to ona płakała bez powodu, to ona sprawiała kłopoty, córka, która według nich nigdy nie powinna się urodzić. Moi bracia zawsze mieli wszystko, drogie prezenty, prywatne studia, podróże zagraniczne. Dostawałam rzeczy z drugiej ręki i okruchy uwagi. Kiedy narzekałam, moja własna mama mówiła, powinieneś się cieszyć, że masz jeszcze dach nad głową. Ale nigdy nie byłam głupia. Pracowałam od czternastego roku życia. Pakowałam zakupy w supermarkecie, sprzątałam łazienki w piekarniach. Podczas gdy moi bracia byli na programach wymiany w Europie, ja czekałam w niekończących się kolejkach w publicznych szpitalach z bólem gardła. I wiecie co? Za każdym razem, gdy potrzebowali pieniędzy, przysługi, kogoś, kto rozwiąże ich brudne problemy, do kogo się zwracali? Do tej głupiej Katarzyny. A jednak nigdy nie przestałam jej kochać. Moje życie zaczęło się uśmiechać, gdy w wieku dwudziestu ośmiu lat otworzyłam własny salon kosmetyczny. Mały, prosty, ale mój. Spędzałam bezsenne noce na nauce, szkoleniach i przyjmowaniu klientek od niedzieli do niedzieli. Pięć lat później miałam już dwa salony, lojalną klientkę i negocjowałam współpracę z influencerką. Po raz pierwszy poczułam się doceniona. Dopóki nie przyszło zaproszenie. Był pochmurny wtorek. Byłam w salonie, robiąc pasemka klientce, którą znałam od zawsze, gdy zawibrował mój telefon. To była wiadomość od mamy. Nie rozmawiałyśmy od miesięcy, nawet w jej urodziny ani w moje. Otworzyłam wiadomość z ciężkim sercem. Cześć, Katarzyno. Tęsknimy za tobą. W sobotę mamy rodzinny obiad. Będzie w restauracji Del Vecchio. Wszyscy idą. Bardzo chcemy cię zobaczyć. Mam nadzieję, że dasz radę. Buziaki, mamo.
Na początku byłam sparaliżowana. Ta kobieta, która przez tyle lat sprawiała, że czułam się niewidzialna, która wrzuciła mnie na stertę rodzinnych wspomnień, teraz zapraszała mnie na obiad, jakbyśmy wszyscy byli szczęśliwi. Nie odpowiedziałam od razu. Cały dzień się nad tym rozmyślałam. Próbowałam to zignorować, ale jakaś część mnie wciąż chciała przynależeć. Wciąż marzyłam o tym, żeby usłyszeć, jesteśmy z ciebie dumni. Chociaż wiedziałam, że mogę nigdy nie przyjść, w piątek wieczorem postanowiłam, że przyjdę. Wbrew wszelkim ostrzeżeniom rozsądku, poszłam nie dla nich, ale dla siebie. Chciałam spojrzeć w lustro i wiedzieć, że próbowałam, że chociaż byłam zraniona, wciąż mogłam dać im szansę. Założyłam swoją najlepszą czerwoną sukienkę, obcisłą i elegancką. Drogie perfumy, nienaganny makijaż. Szłam jak kobieta sukcesu. Ale moje serce, ach, serce drżało jak u ośmioletniej dziewczynki czekającej na uwagę. Dotarłam do restauracji przed czasem. Z daleka widziałam długi stół, otoczony szklankami i lśniącymi sztućcami. Mama siedziała twarzą do drzwi. Kiedy mnie zobaczyła, uśmiechnęła się wymuszonym uśmiechem i pomachała. Moi bracia ledwo podnieśli wzrok. Usiadłam z gulą w gardle. Tak się cieszę, że przyszłaś, Katarzyno, powiedziała, lekko dotykając mojej dłoni, jakby dotykała czegoś brudnego. Właśnie rozmawialiśmy o tym, jak się zmieniłaś. Sukces tak działa, odpowiedziałam sucho, ale z uśmiechem na twarzy. Następne kilka minut było torturą przebraną za rozmowę. Patrzyli na siebie, opowiadali sobie żarty, śmiali się z historii, których nie słyszałam. Kiedy próbowałam opowiedzieć coś o mojej firmie, mama mi przerwała. To wszystko bardzo miłe, kochanie. Ale wiesz, sukces to nie tylko pieniądze, to także zżyta rodzina, prawda? Przełknęłam ślinę i uśmiechnęłam się. Nie zamierzałam dać się sprowokować. Przeprosiłam i poszłam do łazienki. Serce mi ciążyło. Próbowałam się uspokoić przed lustrem, otarłam kąciki oczu i wzięłam głęboki oddech. Jesteś silna, wyszeptałam do siebie. Wróciłam do stołu. Był pusty.
Na początku myślałam, że to żart. Może przesunęli stolik albo poszli zrobić zdjęcie. Ale potem zobaczyłam złożoną kartkę na serwetce. Ścisnęło mnie w żołądku. Drżąc, otworzyłam kartkę. Dziękuję za kolację, idioto. Była pyszna. Obok rachunek, tysiąc osiemset pięćdziesiąt trzy złote. Przez kilka sekund brakowało mi tchu. Ściany restauracji zdawały się zaciskać. Rozejrzałem się, jakbym szukał pomocy, ale nikt mnie tam nie znał. Nikt tam nie wiedział, jak bardzo to bolało. Usiadłem z powrotem, wyjąłem kartę i zapłaciłem. Ale tam, gdy kelner przyniósł czytnik, coś we mnie się obudziło. To nie był smutek, to była furia, odwieczną wściekłość, która płynęła ze wszystkich tych wiadomości zamknij się, wszystkich tych jesteś do niczego. Za każdym razem, gdy byłem wykorzystywany, ignorowany, odrzucany, w tej chwili coś się we mnie zmieniało. Nie płakałam. Uśmiechałam się. Bo to właśnie tam, w tej restauracji, sama, upokorzona i z najwyższym rachunkiem w życiu, postanowiłam się zemścić. Ale nie byle jak. Nie krzykiem ani kłótniami. Zniszczyłabym każdego z nich swoim zwycięstwem. Zobaczyliby, jak lśnię i płonę z zazdrości. Błagaliby, żeby być przy mnie. Prosiliby o pomoc, a ja byłabym na tronie. Odrzucona dziewczyna z mojego dzieciństwa umarła tam. Tej nocy narodziła się Katarzyna, kobieta, o której nigdy nie zapomnę. Po tej nocy coś we mnie zmieniło się na zawsze. Więzy, które łączyły mnie z rodziną, spłonęły w ogniu upokorzenia, ale nie zostawię po sobie popiołu. Odbuduję swoje życie, nie tylko dla siebie, ale po to, by każdy z nich pewnego dnia pokłonił się przed kobietą, na którą odważy się nadepnąć. Zaczynałam po cichu. W ciągu pierwszych kilku miesięcy całkowicie poświęciłam się pracy. Zrestrukturyzowałam główny salon, zainwestowałam w kursy zagraniczne. Uczyłam się zarządzania, przywództwa i budowania marki. Spędzałam bezsenne noce, oglądając filmy o przedsiębiorcach, studiując umowy, negocjując z dostawcami. Przekształciłam swój mały salon w sieć. W ciągu dwóch lat miałam pięć lokalizacji w ekskluzywnych dzielnicach. Wprowadziliśmy na rynek linię kosmetyków z moją marką.
Magda była teraz produktem na półkach ekskluzywnych sklepów, a prasa zaczęła się nią interesować. Reportaże, wywiady, zaproszenia na luksusowe wydarzenia. To właśnie cenili najbardziej – status. Kiedy ja rosłam, oni upadali. Dowiedziałem się od byłego pracownika, że firma mojego brata, dystrybutora kosmetyków, była na skraju bankructwa. Niezadowoleni klienci, narastające długi, brak innowacji, o wszystko się waliło. A na domiar złego, jego żona złożyła pozew o rozwód. Młodszy syn otworzył salon fryzjerski dla smakoszy z wkładem naszej matki. Ledwo wiedzieli, co to jest przepływ gotówki. Salon zamknięto w ciągu sześciu miesięcy, a dług był na jej nazwisko. Wtedy właśnie odebrałem telefon. Głos mojego starszego brata był napięty, słodki i fałszywy. Cześć, Magdo. Minęło trochę czasu, prawda? Obserwowaliśmy twój sukces. Wow, jesteś wielka. Gratulacje. Słuchaj, myśleliśmy, że może mogłabyś zostać partnerem w firmie dystrybucyjnej. To byłoby świetne dla wszystkich, prawda? Mogłem się rozłączyć, ale nie. Zemsta musiała być dokonana. Jasne, bracie. Porozmawiajmy osobiście. Wyślij umowy. Przed spotkaniem omówiłem wszystko z moim prawnikiem. Zadbałem o klauzule, które dawałyby mi pełną kontrolę w przypadku technicznego bankructwa. Oczywiście, nie czytali ich, tylko podpisali, łaknąc pieniędzy. Kiedy w końcu doszło do bankructwa, zwołałem spotkanie. To wasze ostatnie spotkanie tutaj. Jesteście oficjalnie zwolnieni. Cisza brzmiała dla mnie jak muzyka. Co masz na myśli? Zapytał mój blady brat. Teraz jestem właścicielem i was zwalniam. Właściwie umowa pozwala mi to zrobić bez uprzedzenia. Podpisałeś ją. Moja matka wstała, czerwona ze złości. Magdo, to zemsta, to okropne. Niszczysz własną rodzinę. Rodzinę? Po raz pierwszy podniosłem głos. Rodzina nie upokarza. Rodzina nie porzuca kogoś z rachunkiem na prawie dwie tysiące złotych i obrzydliwą notką. Wygrzebałeś to? Chciałem tylko zobaczyć, jak wysypuje się brud. Odchodzili jeden po drugim, upokorzeni, tak jak zostawili mnie lata temu w tej restauracji. A wiesz, co jest najsłodsze w tej historii? Dziś dzwonią do mnie nie po pieniądze, ale po to, żeby spróbować się zbliżyć, z opóźnieniem przeprosić, powiedzieć, że tęsknią. Ale teraz nie mam już dla nich miejsca. Nauczyłem się kochać siebie, szanować siebie i sam budować to, czego przysięgali, że nigdy nie będę miał.
Jeśli kiedykolwiek zostałeś porzucony, upokorzony, zdradzony przez tych, którzy twierdzili, że cię kochają, pamiętaj, nie musisz mścić się nienawiścią. Mści się skutecznie, rozwijaj się, ewoluuj, stań się tak wielki, że będą się dziwić, jak śmieli tobą gardzić. A kiedy to się stanie, po prostu się uśmiechnij. Życie już zadbało o to, by oddać ci wszystko podwójnie.